Żeby to było miejsce, które daje pokarm duchowy ludziom, nie tylko chwilowe doznanie jakieś estetyczne, ale by przyjeżdżali tu pobyć, przemyśleć swoje życie, spotkać się z Panem Bogiem przez ten znak Matki Najświętszej i taką rolę to też pełni. Staramy się, by ktoś, kto tu przyjedzie, mógł oglądać, pospacerować, wypić herbatę, zjeść ciastko, odpocząć, żeby się poczuł jak u mamy w domu, bo to daje taką poczucie bliskości tej osoby, która tu jest czczona. I ja jako kustosz <laughs> jestem właśnie po to, by tu ludziom parzyć kawę, by mieli wygodne miejsce na odpoczynek, czyste toalety. To wszystko jest potrzebne. Co do duchowego wymiaru tego kościoła, nie muszę się mocno o to starać, bo on sam w sobie tu już jest. My tylko też staramy się organizować przestrzeń modlitwy, czyli proponujemy rekolekcje, różne formy nabożeństw refleksyjnych. Taki czas, by człowiek mógł się z Bogiem spotkać. Staramy się, by byli księża w konfesjonale, by to, co tu jest najważniejsze, było dostępne dla wszystkich.